Witajcie na moim kanale. W końcu nadszedł ten dzień i biorę się za malowanie tego domu. Mam nadzieję, że wszystko jest idealnie przygotowane, że ściany są idealnie przygotowane. Jak będę je gruntował, to będę wtedy sprawdzał, czy nie trzeba nic poprawić, ale wydaje mi się, że już są bardzo dobrze zrobione. To, co widzieliście na początku na filmie, to są rzeczy, które kupiłem dzisiaj, bo akurat byłem rano w sklepie. Macie dwie farby. Wziąłem z firmy Jedynka. Nie wydaje mi się, żebym musiał nie wiadomo jaką farbę brać, zwłaszcza że farba to farba. Pierwsze malowanie jakie będzie, takie będzie. Zobaczymy, jak wyschnie, czy będzie trzeba pomalować jeszcze raz, bo sami dobrze wiecie, że pierwsze malowanie na nowe ściany, no to różnie wychodzi. Dlatego na początek weźmiemy tańszą, bo zapłaciłem w granicach czterdziestu złotych za dziesięć litrów. Kupiłem dwa akryle. W sumie to jeden kupiłem, jeden mi został wtedy, jak robiłem strych. To dostałem gratis akurat, wałeczek. No i najważniejsza maska oraz folia do zabezpieczenia tego wszystkiego. Pamiętajcie, że wasze zdrowie jest najważniejsze, dlatego musicie użyć maski. Ja kupiłem tą maskę, zapłaciłem niecałe chyba sześć czy siedem złotych, a ile wam może oszczędzić problemów ze zdrowiem. Najgorsze ostatnie przygotowania. Prawie gotowe. Grunt to zdrowie, czyli zostało wszystko zagruntowane. Żona tam zabezpiecza okna. Dzisiaj robimy tylko poddasze, w sensie strych, ponieważ jutro jest święto i trzeba jechać zrobić jakieś zakupy. Całkowicie zapomnieliśmy. Całkowicie zapomnieliśmy o tym, że jest święto, więc nie możemy pracować, przynajmniej ja, do późna, no bo jutro będziemy nie wiem co jeść. Dlatego jedziemy na zakupy za chwilę. Ja już mam akryl. Ja mam akryl przygotowany, jadę wszystkie łączenia płyt po kolei, w sensie rogi, i lejemy farbę i malujemy. Żona maluje.
Otwórz to okno, bo mi tak szczypią oczy.
Tak? No, dobra. Muszę otworzyć okno, bo dopiero skończyliśmy gruntować z pół godziny temu. Niech to trochę wywietrzeje.
Co robisz, kochanie?
Leżę. Lubię na drabinie stać.
<laughs> Nie spadniesz?
No nie wiem. Ja już cię ten, zgłoszę gdzieś.
Gdzie mnie zgłosisz? Jak spadniesz? Nie zdążysz.
Tak. No. Już mi nic nie będzie. Spadnę tak, żeby specjalnie się połamać, żebyś nie wychodzić koło mnie.
Aha.
W końcu.
Kończ. Dobra, co ja tu jeszcze muszę wziąć? Troszkę wody, żeby to rozcieńczyć. Mieszadełko. Yy, co jeszcze? Czymś pasowałoby to nakładać, nie?
To znaczy?
No tak, żeby... A, zresztą z pojemnika się ta chochelka jak rozcieńczyć.
Chochelkę z tego.
Ej, lala.
Mm.
Chodź do basenu.
Nie. Aczkolwiek burza jakaś się, się zaczęła.
No chyba w basenie będzie burza, jak wejdziemy.
No.
<laughs>
Będzie bulgotało.
Nie jest taka gęsta, powiem ci. Ty, a może ty będziesz lać?
A czemu ja?
Ja to się boję, że ulejesz.
Ale to jest ciężkie.
To ja będę tego trzymał, a ty lej. Kurde, no chochla by się jakaś przydała. To by tak cyk, cyk.
Nie mam.
A rosół będziesz jadła dzisiaj?
Nie.
Hehe. A potrzebna ci to dzisiaj? <laughs>
No dawaj, dawaj.
No dobra.
To czemu jakie masz oko?
Oko, oko mam zajebiste, ale to i tak się rozleje.
A masz jakiś pędzelek? Nie masz.
Co? No przed chwilą żeś go tam...
Nie. To nie mam obtegować? Czekaj. Nie wiem, czy przejdzie. Dobra. No.
Ach, to masz ten pędzelek?
No ale on oko.
Nic nie szkodzi, grunt to grunt. O. Idzie?
Nie wiem.
Nie, no idzie, no trzeba mówić, że idzie.
No ale to i tak musisz poczekać, przecież nie pójdzie.
A nalałbym pod kurek.
No. I tak dużo nalałeś.
Nie no, tak jeszcze by weszło. Ale to dalej stań.
No ale ja muszę zobaczyć najpierw dalej się.
No ale to czym dalej sobie staniesz, tym masz większą granicę błędu. Jak zrobisz tak, no to masz zacisk. Stań sobie tutaj.
Ale ja nie chcę robić tak. Tylko jestem tak jak ty, ja się muszę na stojąco.
Na przykład. Cofnij się teraz do tyłu. Jeszcze bardziej, aż zahaczysz głową. Dobra.
Tak. I stąd mam psikać?
No. No na przykład, no naciśnij. Tylko nie w jednym miejscu, tak jakbyś... No to poczekaj, niech zaciągnie.
Eee, nie, to jest regulacja.
Nie widzę. A tu?
Może być za gęsta dla niego, nie pociągnie, ale to... No to do mnie. Może być gęste jeszcze dla niego, wiesz, bo są dwie, dwa rodzaje dyszy.
No coś tam poszedł tej farby, no.
No to naciśnij mu, niech przeleje.
No ale dobra, to wolę na czymś, żeby coś widzieć.
Tutaj.
Bo tu nie widzę.
Nie no, jest gęsta, nie? On ma... Trochę go rozcieńczyło. Pierwsze podejście nieudane. Chyba farba za gęsta. Zaraz zrobimy rewolucję i dolejemy trochę wody, bo przecież nikt nie będzie tutaj stał i czekał. Pani żona, trzymaj. Niech się tam piach nie dotknie czy coś. Dziękuję.
Żebyś nie spadł.
A, ale jak spadnę, to mówię, że będziesz mieć spokój. To jeszcze, kochanie. Jakbyś mogła, ale ty jesteś fajna.
Najlepiej to by było, wiesz co, odlać coś um, osobnego i...
Co? Nie, no to nie.
Przynieś to pudełko z tego.
No weź, no na dole jest. Tam jest dysza druga. Może ta druga dysza jest.
A to jest co do wody? A jak ci szło na tym?
No wiesz, masz różne oleje, nie? W sensie...
No ale jak testowałeś niby, nie?
No.
To jest jaki ci strumień szedł?
No zajebiście, zajebisty.
No właśnie.
Podejście piętnaste.
Ostatnie.
Za szybko ruszasz. Ona jest za rzadka. Za szybko ruszasz góra dół, bo ta farba jest za rzadka, nie?
Ale już jej nie ma chyba, nie?
No nie wiem, już koniec?
O, się utarłam.
Lampę trzeba przynieść, bo nic nie widać, nie?
No na biało to nic nie widać. No. W ogóle nie wiem, jak to zrobić. Jak wiesz, na mokro. Zobacz sobie. Czy to wyjdzie z tego. Tam trochę wyżej. No.
No będę leciał po kolei wszystko, przyniosę sobie tą wielką lampę i wszystko delikatnie, pójdę na drugą stronę, jak już zrobię...
O tak jak tutaj, nie?
No taką delikatną mgiełkę, jak przy malowaniu samochodu.
Na szyb... szybkiego trzeba będzie tak, wiesz.
Jak przy malowaniu samochodu mgiełka, a później wiesz, no na raz się tego nie zrobi. No reklamy pokazują, że na raz robią, ale...
Kurczę, ja bym chciała, żeby to szerzej leciało.
No to przekręć, spróbuj.
Czekaj, ale nie chcę na tym.
A weź bliżej. Bliżej ściany.
No i tym. Co myślisz?
No trzeba spróbować, no. Moja kolej?
Twoja. Oddaję ci.
<laughs> Nie strzelaj we mnie.
Pen, pędzel władzy.
Pędzel władzy.
Tak.
To jeszcze byś farbą uzupełniła ten pędzel.
Ja już nie mam... Nie, nie, nie ma opcji.
Dobra, to uciekaj, ja sobie skończę. Najwyżej jak będziesz chciała, to możesz jeszcze do mnie przyjść.
Nie. Dziękuję.
Już wystarczy na dzisiaj?
No, już dzieckiem muszę się zająć.
Dobra, pozdrów fanów.
Pozdrawiam.
Bo wszyscy piszą o tobie, że jesteś moją tutaj, moją muzą na budowie.
Tak.
No, każdy musi mieć swoją muzę.
Ty masz.
No mam, mam. Patrzę, patrzę na to moją muzę, jaka piękna. <laughs>
Mm.
Żony nie ma, poszła już jak widzicie, dlatego malujemy teraz na poważnie. Wcześniej było tak delikatnie, bo ani nie miała maski, ani nie miała nic. Może bardzo nie śmierdzi, bo jednej strony nie będziemy malować, bo są tutaj, jest tutaj okno, a nie chcieliśmy zostawiać z dwóch stron, żeby była wentylacja. Dlatego muszę wymalować teraz no, w sumie wszystko oprócz tej ściany, na której teraz, której nie widzicie, tak? Jak chodzi o farbę, to musiałem bardzo rozcieńczyć. Opinię na temat pistoletu i farby i tego wszystkiego podam dopiero jak skończę. Mogę Wam tylko tyle powiedzieć, że chyba dzisiaj nie uda się tego pomalować na ładnie, bo trzeba bardzo rozcieńczyć, żeby ta farba w ogóle przeszła przez dyszę. Mimo tego, że ściągnąłem całkowicie dyszę i praktycznie wali na pusto, żeby nie było żadnej blokady, to i tak widać, że jest jej ciężko. Nie wiem, czy to wina pistoletu, wina farby, czy po prostu my jeszcze nie umiemy z żoną. Zobaczymy, jak skończę to pomieszczenie, to wtedy coś Wam będę mógł więcej powiedzieć. Dobra, ja maluję, a Wy sobie oglądajcie. Koniec na dzisiaj. Powiem Wam, że ciężko mi cokolwiek powiedzieć na temat pistoletu na dany moment, ponieważ na początku wydawało mi się, że ten pistolet jest słaby. Znaczy nie, może inaczej. Na początku wydawało mi się, że ten pistolet jest bardzo dobry, jak robiłem dla Was test na samej wodzie. To naprawdę myślałem, że ten pistolet jest super świetny, naprawdę takiego pistoletu nikt nie ma, że w tej cenie jest naprawdę kozak. Dopiero później, jak z żoną zaczęliśmy kombinować z farbą, okazało się, że czysta farba bez rozcieńczania przez nas jest troszeczkę za gęsta i ta farba nie ma w ogóle, znaczy ten pistolet nie ma w ogóle siły, żeby tą farbę wyrzucić. No niestety na dziesięć litrów farby, siedzicie? Jak nie, to teraz sobie siądźcie. Na dziesięć litrów farby musiałem dolać pięć litrów wody, żeby ten pistolet funkcjonował. Rozumiecie to? Na dziesięć litrów farby, która i tak miała sobie wodę, pięć litrów wody.
Czyli mam piętnaście litrów mleka, bo ciężko to nazwać farbą, żeby ten pistolet pociągnął. Kolejna sprawa, jaką mogę powiedzieć, to jest to, że mając tak rozcieńczoną farbę, nie nałożycie tego za dużo, ponieważ robią się zaraz, robią się zacieki. Nie da się inaczej powiedzieć, po prostu robią się zacieki, robi się bałagan. Musicie nakładać pomału, czyli może nie jak w samochodzie, bo samochód jest na rozpuszczalnikach i to szybko paruje. Tylko po prostu tutaj musicie zrobić pomału, na spokojnie, tylko nie, że stać w miejscu, że tylko pyk, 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 dalej. Pomału, dokładnie, szybko, może to tak, żeby nie zrobić sobie zacieków i zrobić sobie najwyżej całą ścianę, później odczekać, żeby to troszkę wyschło i poprawić. Tu jest podwójny efekt, czyli zrobiłem, najpierw żona zrobiła, widzieliście, później ja zrobiłem i już widać lekkie zacieki. Mam nadzieję, że nie będzie tego rano widać, że nie będę musiał to papierkiem ruszyć. Yy, okaże się dopiero. Więc tak jak mówię, z dziesięciu litrów farby, farby zrobiło się piętnaście, zrobiła się woda. No nie jestem zbytnio zadowolony. Yy, zobaczymy rano. Też nie mogę w stu procentach powiedzieć na temat tego pistoleta, czy jest bardzo dobry, czy jest bardzo zły, czy jest lipny i czy bym go kupił jeszcze raz, czy nie kupił, ponieważ może to jest wina farby. Żeby wykluczyć w stu procentach pistolet, bym musiał zmienić farbę na jakąś inną. Ta kosztowała w granicach czterdziestu złotych, więc mogła być po prostu taka bardziej wodnista. I dodając wodę zrobiła się po prostu ciapa. Więc ciężko mi powiedzieć. Więc na razie nie będę oceniał pistoletu. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć w skali od jednego do dziesięciu na trzy. Więcej nie mogę dać. Ale to pewną taką opinię dam, jak zmienię farbę, bo może na dole wezmę sobie inną farbę. Mam dwie, dwie dziesiątki, jedną zamienię, zrobię sobie po prostu to, co mam. Wyładuję tutaj tą jedną dziesiątkę, wyleję całą, a po prostu tą drugą dziesiątkę, tą wymienię, wezmę sobie z innej firmy i wtedy porównamy sobie, żeby dać pełną opinię na temat tego pistoletu. A teraz mam dla Was niespodziankę, ponieważ jest godzina dwudziesta druga trzydzieści, ja nie byłem w żadnym sklepie, jutro jest święto, nie kupiłem nic, żona patrzy na mnie z byka i tak sobie pomyślałem, siedząc tutaj. Czytałem kilka Waszych komentarzy typu, że twoja żona, pani żona, chciałbym zobaczyć żonę i tak sobie pomyślałem, że jeżeli pod tym filmem wbijecie dwa tysiące łapek w górę, poproszę moją żonę, nie wiem czy się uda, mówię od razu, ale poproszę moją żonę, żeby najbliższy któryś odcinek ona nakręciła. Czyli mnie tam praktycznie w ogóle nie będzie, ja będę trzymał kamerę, a ona nakręci cały odcinek tego, co tutaj robi. A teraz w najbliższych dniach praca będzie polegała bardziej na malowaniu, A później na zrobieniu schodów. To ze schodami sobie raczej nie poradzi, ale malować może. Dlatego jeżeli wbijecie pod tym odcinkiem dwa tysiące łapek w górę, spróbuję ją namówić na kolejny odcinek. Czy się uda? Nie wiem. Może się uda. Widzicie, że teraz coraz bardziej się pokazuje w kadrze, a na początku w ogóle. Teraz coraz bardziej, więc może by się udało, żeby taki dziesięcio-piętnastominutowy odcinek ona nagrała. Ale to mówię, nie obiecuję. Dzięki za dzisiaj. Aha, zapomniałbym. Na Facebooku macie konkurs. Do wygrania jest, do wygrania są trzy darmowe projekty dowolnego, no w sumie dowolnego projektu można powiedzieć. Trzy darmowe projekty. Wystarczy, że wejdziecie na Facebooka i tam macie szczegóły, co musicie zrobić, żeby wziąć udział w zabawie. I do wygrania są trzy projekty, które teraz y, są w promocji po dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na stronie dom dwadzieścia pięć tysięcy. Ale jeżeli weźmiecie udział w zabawie, być może Wam się uda, ponieważ dużo osób jeszcze nie wie o tym konkursie, więc wszystko zależy od Was. Wszystkie szczegóły macie na Facebooku. Idę się myć. Dzięki, na razie, cześć.